Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dziwne u mnie działa. Dziś słuchajcie materiał dla klasy trzeciej szkoły ponadpodstawowej, ponieważ właśnie z moimi klasami trzecimi będę rozpoczynał dział moduł C wokół algorytmiki i programowania. Są tutaj cztery tematy, słuchajcie. Zaczniemy sobie oczywiście od C1, czyli algorytmy na tekstach. No i będziemy chcieli tych algorytmów na tekstach kilka przerobić, a konkretnie będziemy mówić o takich algorytmach jak porównywanie tekstów, szukanie i zliczanie wystąpień wybranego znaku w tekście oraz wyszukiwanie wzorca w tekście metodą naiwną. Zanim do tego przejdziemy, słuchajcie, bo to parę rzeczy już musimy umieć, żeby zaimplementować sobie te algorytmy w języku Python, bo oczywiście ja będę to robił w języku Python. No to trzeba by było parę rzeczy o tych tekstach wiedzieć. Więc dzisiaj taka szybka powtórka z wiadomości o tekstach, tak? Czyli o ciągach znaków, jak to w Pythonie, słuchajcie, funkcjonuje. No dobra, słuchajcie, mam tutaj otwartego Replita. W nauczaniu zdalnym będę korzystał właśnie z tego oto edytora, który mogę odpalić w przeglądarce. Ustawię sobie tutaj czcionkę, no ta była jednak największa, huge, i spróbujemy sobie coś, słuchajcie, zaprogramować, pokazać, jak się pracuje z tekstem w Pythonie. Oczywiście, jeżeli chcemy coś wyświetlić na konsoli tekstowej, no to używamy funkcji czy polecenia print i podajemy tutaj w cudzysłowie na przykład jakiś tekst, tak? No i to polecenie wyświetli nam ten tekst w konsoli. Oczywiście no to jest taka prosta zabawa, ale my będziemy chcieli tu na przykład jakieś teksty zapamiętywać, tak? Być może pozyskiwać od użytkownika i zapamiętywać. O tym też już sobie mówiliśmy, o tym, jak się pozyskuje dane od użytkownika, ale załóżmy, że na dzień dzisiejszy zapiszemy sobie jakiś tekst do zmiennej, czyli nazwiemy sobie zmienną tekst i do tej zmiennej, powiedzmy właśnie w podwójnych, znaczy w takich cudzysłowach, tak, wkleimy sobie jakiś tekst. Jeśli chodzi o Pythona, no to oczywiście wiemy, że jest tak, że w Pythonie nie deklarujemy typu zmiennej. Ten typ jest przypisywany na podstawie zawartości tej zmiennej, tak? Teraz, ponieważ ja do etykiety o nazwie tekst przypisałem tekst, który sobie podałem tutaj w takich podwójnych cudzysłowach, tak? No to Python będzie traktował tą moją zmienną tekst jako zmienną string, tak? Możemy to sobie łatwo zresztą sprawdzić, bo jeżeli polecenie print tekst wypisze nam ten tekst, który jest przechowywany w zmiennej tekst, no to polecenie print type i wewnątrz tej funkcji type jeszcze tekst pokaże nam, jakiego typu jest to zmienna i widzimy, że jest to str, czyli właśnie zmienna typu tekstowego. No dobra, słuchajcie, w Pythonie nie ma też różnicy, czy nasza zmienna przechowuje długi tekst, czy pojedynczy znak. No, na przykład w C++ mamy inny typ zmiennej na znaki, a inny na takie dłuższe teksty. W Pythonie mamy jeden typ zmiennych, czyli właśnie ten str, czyli ten string na przechowywanie znaków. I to może być taki tekst, powiedzmy, że stworzę sobie zmienną szukany już w perspektywie tego, co będziemy tam gdzieś robić na kolejnych lekcjach. No i tutaj w pojedynczych takich apostrofach, tak, wpiszę sobie też jakiś tekst, niech to będzie kod. W Pythonie można tak to zrobić, słuchajcie, oczywiście kod, nie kod, tylko szukany, tak się nazywa moja zmienna. Szukany tekst, może sobie ją nazwę za chwilę. Dobra, więc mogą być podwójne, czyli takie cudzysłowy, mogą być takie pojedyncze, czyli apostrofy. Co więcej, w Pythonie mamy jeszcze jeden ciekawy sposób zapamiętania tekstu w zmiennej. Ja go to wkleję, bo tutaj to będzie taki długi tekst, powiedzmy. O, czyli możemy w takich pojedynczych apostrofach, i takie apostrofy dajemy 3 z przodu i 3 z tyłu. Taki zapis tekstu do zmiennej ma dodatkowy plus, tak? Mianowicie wtedy możemy właśnie robić teksty wielolinijkowe, tak? Bo no w tych takich pojedynczych apostrofach czy w tych cudzysłowach nie da się zrobić tekstów wielolinijkowych. Oczywiście one mogą być długie, ale one będą zapisane w jednej linijce. Natomiast jeżeli użyjemy takich pojedynczych apostrofów trzech z przodu i trzech na końcu tekstu, no to nasz Python będzie to wyświetlał tak dokładnie, jak to tutaj jest sformatowane. Czyli tu będzie dla niego koniec znaków, tak? Jeżeli byśmy dali sobie więcej spacji, tak? No to on to też tak wyświetli. Więc to jest taka dość ciekawa wiadomość, jeśli chodzi o zmienne typu string. Dobra, czyli to jest powiedzmy taka podstawa. Teraz co dalej? Zmienne typu string są traktowane w Pythonie jako takie zmienne sekwencyjne, byśmy powiedzieli, tak? Mimo że no, ta zmienna, powiedzmy, szukany mam tutaj, no, wydaje się, że jedną wartość, tak? Pojedynczą wartość, taką samą jak gdybym przypisał do zmiennej, nie wiem, wartość liczbową 5. Ale jednak to nie jest to samo, tak? Ponieważ zmienna tekstowa jest traktowana w ten sposób, że mogę się dobrać do każdej litery tego tekstu, tak? Czyli jeżeli mam tekst taki oto, to każda litera w tym tekście ma swój indeks i mogę Mogę po tym indeksie się do tej litery odwołać. Pierwsza litera w tekście, czyli to duże O, będzie miało indeks 0. No tak jest w większości języków programowania. Jeżeli pamiętacie, jak działaliśmy na listach, to tam, słuchajcie, no długi tekst 0 to jest spacja akurat, więc tekst 0 mnie interesuje. Tam jak działaliśmy na listach w Pythonie na przykład, czy nawet w innych językach programowania, powiedzmy na tablicach, no to zwykle ten pierwszy element jest elementem zerowym, tak? Więc tu jest dokładnie tak samo, czyli pierwsza literka jest elementem zerowym, a literka druga będzie tym elementem pierwszym, jak tutaj widzicie. Czyli w moim stringu każda literka ma swój indeks i do każdej literki z osobna się mogę odwołać. No moglibyście zapytać, po co mi to jest? No mógłbym na przykład zrobić coś w tym stylu, czyli for i in. No i właśnie, tu też mogę podać mój tekst jako taką sekwencję do pętli iteracyjnej, tak? Jeżeli pamiętacie lekcję o pętlach iteracyjnych, no to wiecie, że iterujemy po sekwencji. No i tu tak dokładnie mogę zrobić i mogę na przykład sobie wyświetlać wewnątrz tej pętli iteracyjnej każdą literę z osobna, tak? No i widzicie, że sobie wyświetliłem cały ten napis, każdą literę w osobnej linijce. Po co? No przekonamy się po co, ponieważ jeżeli na przykład będziemy porównywać ze sobą teksty, no to będziemy to robić literka po literce. No i wtedy warto wziąć sobie pierwszą literkę, drugą literkę, trzecią literkę. Więc to jest ważna właściwość naszego tekstu, że możemy się odwołać w zasadzie do każdego elementu tego tekstu. Tak? Ważne jest tutaj to, że jeżeli tu mamy 0, 1, 2, to pod indeksem 3 będzie co, jak myślicie? Dobra, wyświetliło mi się, wyświetliło mi się, wyświetliło mi się. No ja tu wyczyszczę, bo teraz to nie widzę, co mi się wyświetliło do końca. O, nic się nie wyświetliło. A jednak wyświetliła się spacja, ponieważ pod indeksem 3 jest spacja. To też jest znak i ten znak też ma swój numer. No dobra, ale my możemy zrobić więcej, słuchajcie. Oprócz tego, że możemy się odwołać do naszego tekstu, tak powiedzmy tak, no literka po literce, tak? Do każdej literki z osobna, to możemy się odwołać do jakiegoś fragmentu naszego tekstu. Czyli powiedzmy, jeżeli chcielibyśmy wyświetlić coś, no to 3 to jest spacja, więc powiedzmy sobie od 4 do, nie wiem, 15 znaku, to możemy to zapisać w ten sposób, tak? Czyli zacznij od czwartego znaku, a skończ na 15. Tylko że tutaj ważna uwaga, wyświetlmy to sobie, <clears throat> że ten 15 nie jest jednak brany pod uwagę, czyli od czwartego do 15, ale bez 15, czyli tak de facto Od czwartego, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty i ten 15 już nie jest brany pod uwagę, czyli od czwartego do 15, ale bez 15. Tak to działa. Możemy, co więcej, przeskakiwać co którąś literkę, czyli na przykład moglibyśmy tu sobie napisać dwójkę i wtedy by to oznaczało wyświetl mi mój tekst od czwartego do 15 znaku bez 15, co drugą literkę. Jeżeli tak to odpalę, no to widzicie, że otrzymuję coś takiego. Jeżeli chciałbym wyświetlić od początku do jakiegoś znaku, tak, powiedzmy wszystkie literki, no to oczywiście mogę sobie napisać od 0 do 15. I to jak najbardziej mi zadziała, ale jeżeli chcę zaczynać od początku, to po prostu to 0 mogę też pominąć, czyli dam sobie dwukropek 15, co oznacza właśnie zacznij od początku, skończ na 15, tak? Mógłbym zacząć od jakiegoś i chcieć iść do końca, no to wtedy zrobię to w ten sposób. Zacznij od czwartego i idź do końca. Dobra, jeżeli bym chciał skończyć nie na ostatnim znaku mojego tekstu, tylko powiedzmy na którymś tam od końca, nie wiem dokładnie, jak długi jest mój tekst, choć za chwilę się dowiemy, jak to sprawdzić, jak długi jest tekst, no to mogę sobie powiedzieć, że interesuje mnie drugi znak od końca, czyli od początku do drugiego znaku od końca. Zapisujemy, odpalamy. Tutaj też ten znak nie jest brany pod uwagę, czyli drugi znak od końca to jest ten, więc idziemy od czwartego do drugiego znaku od końca, ale bez tego właśnie drugiego znaku od końca. Co możemy sobie zrobić jeszcze? Mianowicie możemy zrobić taki sprytny numer, tak, że chcemy wyświetlić tam któryś znak od końca. Tak? Czyli to, jak się odwołaliśmy do indeksu piątego, no to wyświetlaliśmy piąty znak. Jak się odwołamy do indeksu minus piątego, to wyświetlimy znak piąty od końca. Tak? Czyli teraz nie podajemy jakby taki zapis z minusem, bez dwukropków żadnych, oznacza, że chodzi nam o piąty znak od końca, czyli w tej chwili nie wiemy dokładnie, który to jest indeks, ale liczymy od końca i to jest piąty znak od końca. Ok, dobra. Tą metodą, jeżeli byśmy, popatrzcie, zrobili dwukropek, dwukropek, no to wyświetlimy tekst od początku do końca, ale jeżeli jeszcze za tymi dwoma dwukropkami zrobimy na przykład -1, to słuchajcie, wyświetlimy tekst z kolei od końca do początku, właśnie z tym krokiem -1, czyli ten -1 mówi, że zaczniemy jednak od końca, będziemy szli do początku i w efekcie mamy to nasze zdanie napisane od końca.
No dobra, słuchajcie, czyli wiemy już co nieco o tych naszych fragmentach tekstu, jak możemy się do tych fragmentów tekstu odwoływać. No to teraz co możemy z naszym tekstem jeszcze zrobić? Tak? Mamy trochę funkcji, które pozwalają nam no, trochę na tych tekstach działać. Pierwszą funkcją bardzo ważną, która pozwala nam właśnie sprawdzić długość tekstu, bo to może być dla nas bardzo istotne. Weźmy sobie może długi tekst, czyli chcemy zobaczyć, jak długi jest ten nasz długi tekst, tak? No i mamy taką funkcję len. Dobra, czekajcie, nie tak. Len. Ta funkcja odwołuje się tak naprawdę nie tylko do zmiennych tekstowych. Ona nam zwróci to, jak widzicie, int, tak? I to będzie właśnie długość tej naszej sekwencji. Ok, w naszym przypadku będzie to zmienna tekstowa. Odpalamy. No i widzimy, że nasz długi tekst ma 179 znaków, łącznie ze spacjami. Tak? Czyli jeżeli bym tu dorzucił, powiedzmy, spację, no to już w tym momencie mamy tych znaków w tym tekście 180. Ok, więc możemy sprawdzić długość tekstu. Pierwsza rzecz. Możemy też jakby manipulować tym naszym tekstem, czyli Python rozróżnia wielkość liter. Jeżeli będziemy chcieli wyszukiwać, powiedzmy, w tekście wyrazy L, nie? No to wtedy, jeżeli powiemy mu, że chcemy wyszukać duże L, to znajdziemy same duże L, a jeżeli chcemy wynaleźć małe L, to wynajdziemy same małe L. Ale jeżeli tak naprawdę chcemy znaleźć dowolne L, no to możemy zrobić taki manewr, że w naszym długim tekście, tylko że wtedy to będzie działać niejako troszkę inaczej, czyli nasz długi tekst nie będzie argumentem dla funkcji, tak jak tutaj len, tylko raczej będziemy wywołać metodę, czyli po kropce i tutaj widzicie, jakie mamy różne ciekawe metody. W tym momencie interesuje mnie metoda, która się nazywa lower, tak? I ta metoda lower, oczywiście z nawiasami, ponieważ jest to pewna funkcja dla tego tekstu, czy no metoda moglibyśmy powiedzieć, no bo nasz tekst będzie obiektem, a to będzie metoda dla tego obiektu. No to teraz ona zrobi nam taki manewr, że zamieni wszystkie litery na małe. No i teraz wystarczyłoby szukać małego L, no i byśmy znaleźli wszystkie litery L, które występują w tekście. Jeżeli użyjemy funkcji upper, no to to jest odwrotność tego, co było lower. I teraz cały nasz tekst jest dużymi literami. Możemy użyć takiej metody jak title. Dobra, jak to działa? Teraz każdy wyraz jest pisany z dużej litery. Tak? Jak widzicie tutaj w tym tekście, tak to właśnie wygląda. Kolejna rzecz, której możemy użyć, to jest metoda Nie wiem, jak to się dokładnie czyta, capitalize. Dobra, jak myślicie, co zrobi? No, co zrobiła? Zamienia pierwszą literę tekstu na dużą. Tutaj to nie zadziałało, co ciekawe. Nie zadziałało dlatego, że pierwszą literą tekstu będzie spacja dla niego. Jak widzicie, jakbym to zrobił w ten sposób, no to już zadziałało. Co prawda tutaj i tak miałem Litwo napisane z dużej, więc na początku napiszę z małej, żebyśmy widzieli, że jednak to działa. Dobra, działa. Moglibyśmy to samo, słuchajcie, wywołać zamiast dla długi tekst, to powiedzmy doszukany, no i wtedy doskonale zobaczymy, że to bezbłędnie działa. Dobra, kot. Dobra. Co jeszcze? No, tutaj mówiłem, że będziemy się zajmować takim algorytmem wyszukiwania wzorca w tekście. Oczywiście no to jest taki dość ciekawy algorytm, w którym to musimy sprawdzić literka po literce, czy w naszym tekście występuje jakiś wzorzec, czyli na przykład, czy w naszym tekście Ola ma kota Tolka, a kot Tolek ma panią Olę, występuje słówko kot. No oczywiście tu możemy to kombinować na różne sposoby, bo możemy na przykład napisać program, który nie tylko stwierdzi, czy to słówko kot, czy ten wzorzec kot tu występuje, jak widzicie, występuje dwa razy, tak? Ale na przykład jeszcze może właśnie policzyć, ile razy występuje, no i na przykład gdzie, w którym miejscu tego tekstu się znajduje, czyli na przykład zaczyna się od indeksu takiego i takiego. Taki program będziemy pisać, ale w Pythonie mamy taką metodę, tak, która pozwala nam w szybki sposób no, sprawdzić, czy dany tekst jest w innym tekście, tak? Albo czy dana wartość jest w liście. No to generalnie nie działa tylko na tekstach, więc jeżeli zrobimy sobie coś takiego, szukany in text, to otrzymamy odpowiedź na pytanie, czy w naszym tekście, tym tutaj, jest słówko kot. Czyli tak naprawdę no, znajdziemy pewien wzorzec, tak? I to bez pisania żadnego programu. Czyli to nam pozwala stwierdzić, że ten kot jest w tym długim, dłuższym tekście. Ale ile razy tam jest, gdzie dokładnie jest, nie wiemy. Jeżeli bym dał kod 1, no to otrzymamy, widzimy, otrzymamy false, ponieważ kod 1 takich czterech znaków pod rząd w tym tekście już nie ma. Dobra, mamy drugą podobny sposób, tylko że to będzie właśnie z kolei metoda już naszej zmiennej tekstowej, czyli możemy sobie zrobić coś takiego: text, find, dobra, no i tutaj możemy określić, czego szukamy w tym naszym tekście. No szukamy szukany.
Dobra, odpalam. No i tu otrzymuję informację -1. Jakbyśmy poczytali dokumentację tej metody, to dowiemy się, że to oznacza, że ten ciąg nie został znaleziony, czyli że ten wzorzec nie występuje w tym tekście. No bo teraz mam tą jedynkę tu dorzuconą. Jak zrobię tak, <clears throat> dobra, no to otrzymuję informację, że na siódmej pozycji został znaleziony ten ciąg 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli od pozycji siódmej ten mój szukany ciąg zaczyna się w tekście. No czyli działa, ale to działa tylko dla pierwszego wystąpienia, więc to też nie jest do końca to, co byśmy potrzebowali. Ale no te metody czy te funkcje, które tu wykorzystujemy, mogą się nam przydać. Dobra, słuchajcie, to myślę, że to tyle tak wstępnie. Ja tu uzupełnię może szybko, bo tutaj podmieniałem to wszystko, natomiast jeżeli byście chcieli widzieć to dokładniej, no to tutaj mam właśnie różne kombinacje tych rzeczy, które tutaj sobie robiliśmy. Chociaż tu mi coś nie do końca zagrało. Widzicie, tak to jest, jak się przekleja. Dobra. No i co? I tyle. To jest tam takie informacje wstępne o tekstach, które będziemy właśnie wykorzystywać w tych algorytmach, o których tutaj wcześniej mówiłem. I jeszcze raz przypominam, będzie to algorytm porównywania tekstów, czyli sprawdzenia, czy dwa teksty są takie same, szukania i zliczania wystąpień wybranego tekstu w tekście, wyszukiwania wzorca w tekście metodą naiwną. A to już będzie niejako w kolejnych lekcjach przeznaczonych dla klasy trzeciej. Natomiast dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.